Gdy realizujecie cel swojego życia, czyli zdobywanie doświadczeń, które prowadzą do miłości, empatii, zrozumienia, pomocy innym i duchowego spełnienia. Wszystko, co łączy się z tym wewnętrznym rozwojem, możecie osiągnąć w dowolnym momencie i miejscu. Nie musicie martwić się o to, co powiedzą inni, ani o materialne przeszkody. Jeśli ktokolwiek ma z tym problem, to jest to jego problem, nie wasz.
Nałogowcy życia ziemskiego mogą nie zrozumieć waszych motywacji, kiedy zaczniecie podążać za duchowymi celami swojego istnienia. Ale nie bójcie się tego. Odważcie się zrobić ten pierwszy krok i zobaczycie, jak wasze życie, wasz los ulegną przemianie.
Bardzo ważne jest, aby zrozumieć, że możecie korzystać z życia w systemie, bo właśnie po to on został stworzony. System istnieje, abyście mogli maksymalizować swoje doświadczenia. Nazywajcie je jak chcecie, wygrane, przegrane, triumfy czy porażki, ale pozwólcie sobie na pełne odczuwanie, czasem nawet do granic bólu tego, czego doświadczacie.